Cześć, dzisiaj pokażę Wam jeden z moich ulubionych obiadów, który jesteście w stanie przygotować w 10 minut. Będzie to łosoś w towarzystwie ziemniaków z surówką z marchewki, selera konserwowego i jabłka. Dzisiaj przygotuję to na dwa sprzęty, ponieważ wykorzystam piekarnik do zrobienia ryby i airfryer. Ostatnio kupiłam nowy sprzęt, także chcę sprawdzić, jak szybko takie ziemniaki jestem w stanie w nim przygotować. Ale Wy spokojnie możecie przygotować ten posiłek w piekarniku. Ja bardzo często robię rybę w towarzystwie frytek z piekarnika. Jest to również ekspresowy obiad i mega pyszny. No dobrze, to co? Zaczynamy? Tak, ja zacznę od przygotowania, od obrania ziemniaków. Włączyłam już piekarnik, tak więc zaraz będzie gotowy i będę mogła upiec rybę. Ja dzisiaj robię obiad dla dwóch osób, także tych ziemniaków jest więcej do obrania, ale nie jest tak źle. Nie za bardzo przepadam za obieraniem <laughs> ziemniaków. Dlatego często też wybieram takie gotowe frytki do piekarnika zamiast ziemniaków, jeżeli właśnie jem łososia. Ale dzisiaj chcę przetestować ten airfryer, zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tego względu, że on jest mały, to nie jestem w stanie przygotować w jednym czasie ryby i ziemniaków dla dwóch osób, więc muszę robić to w ten sposób. Ale tak jak wspomniałam, to jest jakby moja fanaberia. Nie musicie tak robić. Piekarnik się już rozgrzał, także muszę się pospieszyć. Nie spojrzałam na zegarek, kiedy zaczęłam to robić, ale myślę, że wykonanie całego obiadu zajmie mi nie więcej niż 10 minut, a pozostały czas to czas pieczenia. No dobrze, gotowe. Teraz muszę to opłukać, pokroić, dodam przyprawy i odpalam sprzęcik. Pokroję je na mniejsze kawałki, bo chciałabym, żeby w miarę szybko się przygotowały. Dajcie znać, czy korzystacie z airfryera, bo ja do tej pory nie miałam, ale zdecydowałam się ostatnio na zakup. Jestem mega zadowolona, bo naprawdę można w nim zrobić bardzo szybko różne rzeczy, ale jeszcze dużo, jeszcze dużo nie robiłam, bo to w sumie świeża sprawa. No i gotowe. I w zasadzie te ziemniaki zajęły mi całą powierzchnię. Dobra, przyprawy mam tutaj, ok. Będzie sól, pieprz, zioła prowansalskie i czosnek. Może jeszcze troszkę papryki. Odrobinka. Dobrze. No i dobrze, teraz zaczynamy. Ustawię go na 25 minut na 200 stopni i zobaczymy. I robi się. To teraz będzie sprzątanie. Sprzątanie tego.
I ruszamy z łososiem. W zasadzie tutaj będzie bardzo szybka akcja, bo wykorzystam łososia, którego tylko posolę dokładnie z każdej strony. Dodam pieprz, zioła prowansalskie, koperek. Ja nie mam świeżego, więc wykorzystuję jeszcze ten mrożony. I oczywiście czosnek. Może być suszony, może być świeży. Ja wykorzystam świeży. I jeszcze odrobina masła. I gotowe. I teraz wrzucamy go do piekarnika na 20 minut. I w zasadzie teraz jest czas na przygotowanie sałatki. Potrzebujemy tylko kilku składników, to znaczy marchewka, jabłko i seler konserwowy, który ja już sobie wcześniej odcedziłam. Bardzo lubię tę sałatkę, ogólnie jestem fanką marchewki, więc jest to uzasadnione, ale sałatka jest pyszna. Można do niej dodać właśnie łyżkę musztardy, łyżkę majonezu, jogurtu i smakuje rewelacyjnie. Jest to też super opcja na uzupełnienie porcji warzyw i też zimą, bo te produkty po prostu są dostępne cały czas, więc trzeba z tego korzystać. Jest dużo błonnika. Super by było nie obierać tego jabłka, ale ja do tej sałatki zazwyczaj obieram, ponieważ lepiej mi smakuje bez. Wcześniej warzywa umyłam, więc w zasadzie nie będę już teraz tego robić. Ja do tej sałatki wykorzystuję chyba jabłka Champion, ale w zasadzie każdy będzie ok. Ścieramy. Ogryzki z jabłek będą dla mojego pieska. On uwielbia takie resztki. I w zasadzie jak skończę robić surówkę, to praca jest wykonana. Muszę czekać na resztę i można jeść. Naprawdę jest to bardzo pyszny obiad, pożywny, do zrobienia w kilka minut, mega zdrowy. Łosoś, który jest bogaty w kwasy omega. Naprawdę da się zdrowo jeść, przygotować pyszne posiłki szybko. Właśnie jest dowód na to, że nie każdy obiad wymaga długiego czasu przygotowania. No i gotowe. Starte. Przerzucę sobie do ładnej miseczki. Dodajemy łyżkę jogurtu greckiego. Albo dwie. Oprócz tego Odrobinę musztardy i majonezu. Mieszamy. W międzyczasie sprzątamy kuchnię, żeby było później mniej. To jest taki obiad, który w zasadzie brudzi bardzo mało naczyń. Mega, mega fajny. Trochę tu głośno, bo nie taki cichy jest ten sprzęcik, ale widzę, że zostało jeszcze 6 minut, a ziemniaki są już całkiem rumiane, więc super. Ryba robi się już prawie 20 minut, więc zaraz będę ją wyciągała z piekarnika. W tym czasie przygotuję sobie jeszcze talerze. Musicie spróbować tej surówki, naprawdę to jest rewelacja. Ja w zasadzie robię ją prawie, prawie codziennie do czegoś. Jakoś ostatnio mam taki moment, że spodobała mi się <laughs> mocno i dlatego non stop jem. Nie wiem, czy też tak macie, że jak Wam się jakaś potrawa spodoba, to możecie jeść często, a później zapominacie na jakiś czas. Ja właśnie tak mam. Zaraz sprawdzę. Super. Mega dobre. Uwielbiam to. 3 minuty zostały. Mam nadzieję, że wszystko będzie gotowe, bo z wierzchu wyglądają na takie bardzo przypieczone i ładne, ale nie wiem, czy w środku wszystko gra. Zacznę od surówki. Gigantyczna porcja. Jeżeli nie dojem jej po obiedzie, no to na pewno podczas kolejnego posiłku. Chociaż zakładam, że dam radę. Dobra, sprawdzimy ziemniaczki, jak tam sytuacja. Została minuta do końca, więc wygląda na to, że chyba wszystko gra. Wezmę takiego największego do testów. Ha, gorące. Nie. Dobre. Myślę, że będzie ok. Dobra. Ok. Wzięłam za dużego i za ciepłego, więc chyba lepiej poczekam. Ale w środku widać, że są miękkie, z zewnątrz takie chrupiące, także airfryer naprawdę daje radę. Jestem z niego zadowolona. Oczywiście można do takiego dania przygotować sobie sos czosnkowy i też będzie rewelacja. Ja dzisiaj nie robię, bo nie mam czasu. Jest i rybka, prezentuje się rewelacyjnie. No i co? Wkładamy na talerze. Mam nadzieję, że go nie zniszczę, bo tak ładnie wygląda. Nawet jest ok. No i teraz jeszcze ziemniaczki. Mam nadzieję, że wszystkie się zrobiły w środku. Wygląda, że tak. Ale fajnie, teraz będę testowała, żeby posprawdzać, co można w nim fajnego zrobić. Dla jednej osoby na pewno by się sprawdził tylko airfryer, nie trzeba by było używać piekarnika. I co? Wygląda na to, że gotowe.
Rewelacja, naprawdę to jest jeden z moich ulubionych obiadów, takich błyskawicznych, pysznych, także musicie zrobić koniecznie z tą sałatką. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał po więcej fajnych, ciekawych filmów i dajcie znać w komentarzu, czy zrobicie, czy podobają Wam się takie filmy. Sztos. Uwielbiam. A rybka? Też wszystko super. Ja zaczynam jeść, a Wy koniecznie ruszajcie na zakupy po łososia, marchewka, seler, ziemniaczki. No i zróbcie to samo.